Zobaczymy, ile zajmie zobaczenie się z lekarzem. Mam nadzieję, że nic poważnego. No więc, kochani, mały update. Jest 11:06. Ja już jestem po wizycie u lekarza. Była to bardzo przyjemna wizyta. A naprawdę nie miałam nigdy takiej wizyty u lekarza, że wchodzi się do gabinetu, jest pani pielęgniarka obecna przy tym wszystkim. Pan doktor też oczywiście jest. Gabinet wygląda podobnie jak w Polsce. Jest komputer, jest łóżko do leżenia i od razu mnie pokierowali, żeby położyć się na łóżku. Więc położyłam się na tym łóżku, pani przykryła mnie kocykiem. <laughs> Myślę sobie, całkiem fajnie. No i przykryła mnie tym kocykiem, podszedł pan doktor, bardzo miły i w bardzo miły sposób właśnie ze mną rozmawiał. Delikatnie naciskał żołądek, brzuch. No i po takim wywiadzie wstępnym stwierdził, że no, zrobimy testy na helikobakterię oraz badania krwi i coś tam z wątrobą jeszcze zrobię. Nie wiem, czy tylko na podstawie badań krwi, a w każdym razie główny cel jest żołądek i wątroba.
จับตายตรงเนี้ยที่บึกอยู่สองพันที่ไอ้ที่ซับทำไม่ออกอ่ะ ไม่บ้าเนาะ
Rozpadało się.